Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z My Summer Car. Dwie nowe modyfikacje, które już od jakichś kilku dni na pewno goszczą to u niektórych. Natomiast wydawało mi się, że są takie ciekawsze, więc postanowiłem, że wam je tutaj pokażę. Pierwsza z nich, która tak naprawdę może być lekko taka nieprzydatna, ale wydaje mi się, że jest to po prostu ciekawsza opcja. Mianowicie mamy laptopa. Tak, mamy laptopa. E, to trochę przypomina walizkę, ale to tak naprawdę jest laptop. Zobaczmy sobie, czy możemy go na przykład otworzyć. Okej, a dobra, fajnie, czyli po prostu... A, a, czyli możemy sobie dostosować. Dobra, okej. Weźmy... Ajajajajaj. Aha, bo to troszeczkę inaczej działa. Bo to pod E, tak? Aha, dobra, czyli nie mogę teraz za bardzo tutaj e, nakierowywać na tego laptopa, naciskać E, bo mi będzie chować do plecaka. No okej, w sumie rozumiem. I teraz tak. Jak mogę go uruchomić? No bo wydaje mi się, że to jest tu. To nie jest tu. Ja może, nie wiem, jakiś specjalny klawisz muszę nacisnąć? Dobra, jeszcze raz, bo mi się gra skraszowała. No niestety, takie życie. E, podejdźmy sobie tutaj. O, cyk. Otwieramy. Znalazłem już ten cholerny przycisk. E, zobaczcie, on jest tu. Tu. Nie wiem, czemu on jest tutaj, jak się nakieruje, skoro on jest w tym miejscu. No ale dobra. Działa. Działa. Super. Dźwięki w zasadzie takie same jak w przypadku komputera zwykłego. No i pewnie będzie to samo. To nie? To jakiś Wi-Fi się łączy, czy coś? I dyskietki? A, bo tu jest wejście na dyskietki chyba. Tu coś jeszcze chyba będzie można robić, tak? Będzie można? Nie będzie można, czekaj, zobaczmy. Okej, mogę pisać. Kurwa mać, no przecież to tak się nie da. Poczekaj, bo to backpacka muszę wyłączyć. Po prostu ja za niedługo wyjdę z siebie, stanę obok tutaj, nie? Nagrywając te odcinki. Jeszcze raz, jeszcze raz, ale to chyba już go sobie mogę włączyć, tak? Żeby mi się tutaj zaczął ładować. Dobra, power, lecimy z tym. Fajnie, że go można przenosić. E, tylko trochę zastanawiam się, jak tu działa internet, nie? Bo to jednak nie podpinamy się gdzieś tutaj krętką R J czterdziestką piątką, e, tylko, tylko mam dyskieteczkę. Tylko on skądś musi ciągnąć. Znaczy zaraz zobaczymy, czy on będzie tam ciągnął, nie? E, Tele B B S. Połączył się. Połączył się. Tylko, czekaj, mode about. Ja chyba mogę na cztery.
osiemset? A nie, czekaj, bo to ja nie, nie pamiętam jak to było. trzysta tylko. To na Wi-Fi jest trzysta. E, niepodłączony, tak? Niepodłączony. Dobra, czyli tak. E, musimy się udać do miasta. Co?
Gówno.
Czemu on tutaj leży? Co się stało? Ja tu zaraz dochodzenie będę robił. Detektyw Radosław. Pseudonim Radex. Pseudonim operacyjny, o. Ja tu zaraz znajdę winnego. Ja tu zaraz znajdę, poczekaj. Mi się wydaje, że to jest kierowca autobusu, ja tak strzelam na, na ten. Na mo... Kierowca autobusu, bo przecież jedzie tam, go później trzeba będzie aresztować. Trzeba będzie sobie zrobić skin do Satsumy policyjny. Fajnie by była, jakby była taka modyfikacja, to by dodawała syreny tutaj. No nie? cztery siedem dwa pięć pięć dziewięć. cztery siedem dwa pięć pięć dziewięć. Dobra, szybko do domu. dwa pięć pięć dziewięć. dwa pięć. Kurwa, zapomniałem już. Ja sobie to muszę zapisać, bo to, to tak się nie da. To nie z tą moją pamięcią. O, pojechał winowajca. Teraz to zapiszę i spróbujemy się tam zalogować. Już wszystko wiem, chociaż teraz pomyślałem, czemu ja tam laptopa nie zabrałem. Ale dobra, mniejsza o większe. E, dyskieteczki możemy chyba <clears throat> tutaj wkładać. Poczekaj, bo gdzieś musi być... O! No i super, i mi się to w sumie to podoba. O, i tutaj możemy... Oddaj to. Oddaj to. O ty, kurde. Oddaj. Oddaj. Dobra, mniejsza z tym. I teraz tak, A T... Uuu, co ty tu piszesz, człowieku? Cały czas pisało. Dobrze, ja nie napisałem coś innego. A T D T. Uuu, czekaj. I teraz tak, teraz ten numer. dziewięć trzy... Czekaj, bo tu spacja musi być. dziewięć trzy osiem cztery siedem dwa pięć pięć dziewięć. Łącz się. Łączymy się. Halo, Telekomunikacja Polska. Proszę o połączenie z internetem Wi-Fi. No, szybciutko. O Jezu, o Jezu, jak się łączy. O, jesteśmy. Teraz tak. Musimy wpisać swój nick, więc wpiszmy Damon K. Damon K. A będziemy tak... Bo nie mogę więcej. Dobra, Damon K. Jestem Damon K. Pójdźmy na czat, zobaczmy co jest. Jest jedno wielkie gówno. Nie ma kompletnie nic. Prawdopodobnie ludzie na tym nie siedzą. Nie ma teraz nikogo, chociaż jakieś tam wiadomości powinny być zachowane moim zdaniem. Ale nic nie ma. Napiszmy hello. Hello.
Hello? A, sending file. Dobra. A, dobra, bo przecież pewnie trzeba zrobić takie machnią tym, żeby ten czat działał. Luz, arbus. Wszystko wiem. Wszystko wiem. Teraz tak. Ja taki ślepy jestem, ja nic nie widzę tam. Load. Co to jest takiego najmniejszego? Filozofii. Filozofii. Exe to chyba było. I trzeba było chyba tak cyknąć. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Trzymam kciuki. Trzymam kciuki. A w dupie z tym. I teraz tak, jeśli sobie go zamknę. Ej, to mi przestaje działać. Ej, luksus, a jak go włączę? To on będzie na tej samej tej? Czy to po prostu... Kap... Eh, to do dupy. Ale fajne jest to zrobione, że jak się zamknie tą klapę, to że on się faktycznie wyłącza. On się powinien uśpić tak naprawdę, ale on się wyłącza. Poczekaj. Bo ten laptop będzie pasował, on idealnie tutaj będzie pasował. Na pewno. Idealnie. Będzie stuprocentowe jego miejsce. W tym miejscu, w tym samochodzie. Znaczy nie w tym miejscu, w tym samochodzie. Patrzcie. Na przykład albo tu, albo tu, albo tu, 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 tu. Zobacz. To nie jest jego miejsce. On tutaj jeszcze powinien być jakiś, nie wiem, dołączany do czegoś czy coś. Albo jego miejsce powinno być tutaj. Patrz. Luksus. Jedziesz na szambo, człowieku. Jedziesz na szambo. I co?
Gówno.
I generalnie jesteś na szambie. Tam ci się pompuje ten cały syf, to całe gówno, odchody i tak dalej. A ty zawłączasz laptopa, pobierasz sobie jakieś giereczki, bo przecież Wi-Fi jest, nie wiem, na hotspotach to chyba działa. Normalnie zabijasz sobie czas. To jest piękne. To jest super. Ale generalnie gry są tak nudne na tym komputerze, że raczej nic tutaj się nie pogra. No chyba że poczatujemy sobie z kimś. W momencie, jeśli by dało się ogarnąć. Ehm, taki ten myczek. Znaczy na pewno da się ogarnąć, bo ten laptop pewnie korzysta z systemu, który ma tamten komputer. Ehm, tylko że po prostu jest przenośny. Aha, pewnie w momencie, kiedy tamten komputer jest podłączony do sieci, to ten laptop działa. Pewnie na tej zasadzie to jest. Oddaj mi tą cholerną dyskietkę! I powiedziałem raz. Co mam ci zrobić zaraz? A czekaj. A wejdźmy w na A. Co tam jest napisane? A, bo to czekaj, bo to było... Bo to było A i to było coś takiego? Jezu, jak ja jestem głupi. Informatyka taki głupi. O! A to ja tą dwukropkę nie dałem? Ja myślałem, że dałem. I teraz tak. Run, run, a nie run. Co to była za dyskietka? Daj mi chuju jebany tą dyskietkę stąd.
Ja włączyłem? Ja włączyłem? Poczekaj, a, dobra, to włączyłem. Jezu, ja nie wiem, co ja tam dałem. Dobra, w każdym razie dyskietki na pewno będą działać. Okej, super. Laptop jest zrobiony. E, znaczy zrobiony. Jest sprawdzony, on się tutaj nadaje i jedyne, co jeszcze można by było zaraz zrobić, e, to mały teścik tutaj, tak naprawdę. Tyk. Czekaj, nie otwieraj tej kurde klapy swojej, śmierdzącej. I teraz tak. Jeśli na przykład byśmy zapomnieli o tym, to jest, dobra, fajnie. I na przykład leciutko byśmy tutaj pchnęli to. Leciutko. Jeszcze lżej. Jeszcze lżej. Jeszcze. No jeszcze tam kawałek. Nie bądź taki nieśmiały. Ciężarówku. A, ty czemu ty się tak obracasz? Czyżby to aż taka wielka kolizja była z tym? Ja cię kręca, zobacz. Patrz, nie da się najechać. No nie da się. No nie da się, normalnie się nie da. Jak sobie odpalę, ja będę mógł pojechać. Ja mogę pojechać? Naprawdę? Nie mogę. Nie mogę, bo mam ustawienia pod kierownicę, a naprawdę nie chce mi się tego zmieniać teraz, dzisiaj w ogóle. Ale, ale, na pewno na drugim kanale, żebym to zrobił. Na sto procent. Także polecam tam, może ci się udać. Dobra, nie samym laptopem człowiek żyje. No bo jeszcze jest jedna fajna rzecz, która została dodana, mianowicie em, trochę źle to wygląda moim zdaniem, takie tutaj, tu, w tym miejscu.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teinon kauppaan.
Fajnie by dziś wyglądało, nie wiem. Em, gdzieś tutaj może należąco czy coś. Dobra, mniejsza z tym. To są po prostu neony, które możecie kupić. Mamy tak, żółty, zielony, niebieski, zamknij mordę i mamy czerwony.
Kyllä tää lamakin kohtelee aika kaltoin tätä minunkin bisnestä.
Możesz być cicho.
Ihmiset...
Dziękuję. E, no i możemy sobie kupić dwieście pięćdziesiąt marek to kosztuje.
Haista poika ite.
Weźmy sobie na przykład chyba wszystkie, czemu nie? To bogatemu zabroni. Czemu rzucasz mi tym? Jak nie będzie działać, to co? Prawie mi zepsutego laptopa żeś sprzedał. A, ja cię kiedyś tutaj dorwę, zobacz. Dobra, aha, nie mam tego. Super, nie potestujemy tak. Nie mam plecaka. O, popatrz, co to jest? Jakaś instrukcja. E, dobra, czyli tak, zawiera przedni, tylny, lewy, prawy i, i coś tam. Um, kor, to, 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 dobra, dwa lata gwarancji od daty produkcji. Pamiętaj, bo ja tu wrócę, jak w ciągu dwóch lat to się zepsuje. Żeby nie było. Żeby nie było, widzowie świadkiem. Ja tu wrócę, jak się popsuje. Ja ci mówię. I ja nie żartuję. I teraz tak. E, dobra, czyli zrób swój samochód tam jakiś tam odmienny od reszty, bla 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 bla. Dobra. Łatwy i bezstresowy system instalacji. Okej. Rozumiem.
Ei muuta kuin kiitos ja hellurei.
Potrzebna mi tu satsuma. Dobra, mamy satsumkę. E, to temat na osobny odcinek, bo to nie, nie, nie. Bo to trzeba świadków poszukać. Tamtego, o, dziadka, to teraz on nie widzi, bo tak jak się coś dzieje, to on nie widzi. Dobra, weźmy za jeden pierwszy. Czerwony. Podobno, kurde, jakie to przeźroczyste jest. Ja ślepy nic nie widzę, jakbym nie wiedział, gdzie to się rozleciało, to już bym tego nigdy w życiu nie znalazł. Lewa. Lewej nie chcę. Przedniej nie chcę. O, tylna, patrz. Ty. Oj, zamontowane. Okej. Footwell. Co to jest footwell? To nie jest na nogi? Chyba na nogi. Dobra, dajmy na przednią. Fajnie by było, jakby się na przykład kolory zmieniały. Patrz, ja tego już nie widzę. O, tu jest jedno. A, to jest prawe, to już sobie możemy zamontować. Cyk. To jest lewe. Lewus tak zwany. Jeszcze jedno. O, jest. O Jezu, jak mi F P S spadły. A to od tego? Od tych neonów? Chyba tak. Chyba tak. Panie szanowny. Jeśli one tak lagują. O, to są podnóżki. Tyk. Kurde, jaki luksus. Teraz to z dziewczyną można jeździć. Zobacz. Zobacz, jak się świeci. Jak psu jaja normalnie. Popatrz. Popatrz. A ile prądu zżera, patrz. Nie, to tak dużo też nie. Fajnie by było, jakby teraz była noc. E, jakby to w nocy było widać. Mamy noc. Niestety Tejmo nie oszczędza tutaj na światłach. Generalnie. Światełka i w ogóle jedź mi stąd. Człowieku, uważaj tam na przechodnia. Ale zobaczcie. Po prostu jest tak inaczej. I w środku jest inaczej. Tyk. Świeci się, to faktycznie widać. Dobra. A jak to mogę ściągnąć? Tutaj jest, tak? Tutaj. Okej. Fajnie by było jeszcze, jakby można było to kablami podłączyć. Wiecie, o co chodzi, takie utrudnienie. Wiecie, że wiem, że nie lubicie tego pomysłu, no ale co ja mam zrobić? O, sklep otwarty, zostawił i se poszedł. No, poszedł do baru. Gamon jeden. O! Zbugowało się. Aha, ale jazda. Patrz, tak się buguje. Ty, lewa się zbugowała, nie? Nie, prawa. Dobra, sprawdźmy prawą, bo to jakiś inny kolor powinien być. No i już nie świeci, tak? Już se poświeciłeś? Teraz? Próbuję świecić? Pan zepsute mi sprzeda, chodź tu. Chodź, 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 chodź. Chodź tu. Reklamacja, panie. Ja jeszcze inne sprawdzę, się nie ruszaj stąd. Patrz, pusty pub, nikt do niego nawet nie chce przyjść. Tak oszukuje ludzi.
Gdzie reszta? Myślałem, że mi ukradł. Żółty. Żółty powinien działać. A to jest w ogóle jakieś takie, nie wiem. Lewa, tuba. Zobaczmy. I w ogóle ona się chyba demontuje od razu, coś mi się tak tutaj wydaje. Tyk. Może trzeba zdemontować najpierw, żeby ona działała. Ale nie, bo ona teraz powinna działać. Zobacz. Nie działa. Czyli ten system jednak jest zbugowany i to do tego stopnia, że nawet ja nie ogarniam, co, co tu chodzi. W każdym bądź razie, jeśli sobie zamontujecie, to prawdopodobnie będzie trzeba teraz później to ściągać. Tyk. No zobaczmy, ściągnijmy tutaj te wszystkie. Generalnie no, łatwe to w demontażu jest jakby. Więc problemu to żadnego nie powinno robić. Nie ma, te nie działają. Jo, cię kręca, tej mu mi sprzedał taki bubl. Bubl. O. Tak, świeci na czerwono, ta. Zobacz, nie, to jest... To jest jakieś oszukane. Temu oddały pieniądze, bo zaraz ci normalnie nakopię tak do dupy, że o. Pieniądze oddawaj.
Älähän Kloppi kaivo kuvetta, sinä meinaa
Pal się na ryta. No. Szukałeś mnie. Kasztanie jeden. No i masz za to, że o. Nieposłuszny jesteś.
Älähän Kloppi kaivo kuvetta.
Dobra, dobra tam. Zawijaj mandżur do spania, bo już która godzina jest. No. Tak pusto, nikt nie przychodzi do ciebie. Dzięki wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że ci podobało się. Tak to oczywiście zostaw łapkę w górę, napisz jakiś komentarz, zasubskrybuj ten kanał, e, zafollow mnie na moim Instagramie i na Facebooku. Wszystkie linki masz w opisie i mam nadzieję, że wpadniesz na, nawet na mojego Discorda, bo tam możesz zapytać o jakąś pomoc, porady i tak dalej. I mam nadzieję, że do następnego odcinka. Na razie.